Szczęść Boże, sprzed gmachu Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, spod pomnika Polskiego Państwa Podziemnego. Witam Państwa. Konferencja prasowa dotycząca bezpieczeństwa narodowego i zagrożeń, dotycząca wojny i pokoju. W ubiegłym tygodniu rozegrała się międzynarodowa prowokacja, której celem było wepchnięcie Polski głębiej w tę wojnę, w którą już i tak jesteśmy całkiem głęboko wepchnięci, ponieważ z narodu polskiego uczyniono żyranta, płatnika tej wojny, z terytorium Polski uczyniono zaplecze frontu ukraińsko-rosyjskiego. No i jak widzimy, jest w świecie sporo chętnych, żeby eskalować, a nie deeskalować, żeby ta wojna trwała, a nie żeby się skończyła. No i teraz, ponieważ w tę prowokację międzynarodową zaangażowali się politycy warszawscy, ośrodka rządowego, niestety również ośrodka prezydenckiego, ponieważ nie wiemy tego, czy z własnej woli i wyrachowania, czy mimowolnie i przez przypadek zostali zaangażowani w te prowokacje także i naczelni zwierzchnicy Wojska Polskiego, trzeba z tego wyciągać wnioski. I jeden z wniosków bardzo praktycznych wyciągnął pan prezes Janusz Korwin-Mikke, składając zawiadomienie do prokuratury. Proszę bardzo, panie prezesie.
<clears throat> To znaczy ja już to robiłem rok temu, bo jak tylko były wybory w Anglii w lipcu, to natychmiast nowy minister spraw zagranicznych, pan David Lammy, już w tej chwili były minister spraw zagranicznych, bo już jest minister sprawiedliwości w tej chwili, przyjechał do Polski, pojechał do Chobielina i nazajutrz jego ekscelencja Radosław Sikorski się pojawił i zażądał strącania rakiet rosyjskich. Związki pana Sikorskiego z wywiadem brytyjskim sięgają jeszcze dawnych czasów, kiedy walczył w Afganistanie, znaczy był korespondentem wojennym w Afganistanie, wtedy walczono z Sowietami, więc moim zdaniem wtedy bycie zwiadem rosyjskim niczego złego nie, brytyjskim niczego złego oczywiście nie robi. Natomiast teraz jest to niepokojące, ponieważ interesy Wielkiej Brytanii się wyraźnie rozchodzą z interesami Polski. I należy zadać sobie pytanie, co robi kolega Radosław Sikorski jako minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej. Złożyłem zawiadomienie, ponieważ teraz z kolei prowokacja, o której tu mówił kolega Braun, Ona była no szyta zupełnie grubymi nićmi. Po prostu internet, zajrzenie do internetu, wpisanie tam nazwy firmy i tytułu drony Gerbera pokazuje, sztuczna inteligencja od razu odpowiada, to są drony ukraińskie. Ja myślałem, że to są drony rosyjskie, które tam wylądowały w Ukrainie, oni je przerobili, bo nie było innego wyjaśnienia. Jakim cudem się te drony miały pojawić w Polsce, skoro one mają zasięg 300, no góra 600 km z wiatrem, a przefrunęły 1500, prawda? Więc jak to jest możliwe? Więc myślałem, że są drony rosyjskie przerobione przez Ukraińców. Ale nie, oni po prostu produkują te drony. Także proszę Państwa, rząd polski wziął udział w prowokacji. Jestem absolutnie pewien, że to nie było wymyślone przez Ukraińców samych. Oni robili różne rzeczy, wymyślali, ale proszę Państwa, tym razem Polska musiała z tym współpracować. I niestety, jeżeli człowiek współpracuje z obcym państwem, które chce wciągnąć Polskę w wojnę korzystną dla tego państwa, ale no w sposób jawny niekorzystną dla Polski, no to powinna się tym zająć prokuratura. I o to prokuraturę łaskawie poprosiłem. Co ona zrobi, no to ja już nie wiem, panie Grzegorzu, co może zrobić prokuratura, ale mam nadzieję, że podejmie stosowne działania.
Szanowni Państwo, pan prezes Janusz Korwin-Mikke jest tym człowiekiem, który nie przyłączał się do chóru, nie przykładał ręki do dezinformowania państwa, kiedy ta wojna się zaczynała. Pan prezes Korwin-Mikke nie dawał się nabrać ani na Wyspę Węży, ani na rosyjskie zbrodnie w Buczy.
Szpital w Marriotcie, tak jest.
Przypomnijmy, żeśmy się upominali szereg razy o to międzynarodowe śledztwo w sprawie zbrodni w Buczy.
Miało być zrobione.
Tego śledztwa nie było i nie ma.
Bo w sprawie Katynia Hitler jednak zrobił międzynarodową komisję, a w sprawie Buczy nie zrobili.
Mimo wszystko, otóż Zełenski w odróżnieniu od Hitlera nie sprowadza międzynarodowych ekspertów i niezależnych świadków do Buczy. Śledztwa jak nie było, tak nie ma. Pan prezes Korwin-Mikke nie daje się na to nabierać i robi wszystko, żebyście państwo nie byli oszukiwani, żeby nie sprowadzać na Polskę powszechnego niebezpieczeństwa przez eskalowanie propagandy wojennej, nakręcanie psychozy wojennej. Polska nie jest, chwała Bogu, formalnie stroną wojującą. Każdy, kto przedstawia ten konflikt rosyjsko-ukraiński jako nieodzownie domagający się wyprowadzania na przykład wojsk polskich pod jakimkolwiek pretekstem, na przykład jakichś szkoleń na Ukrainę, sprowadza powszechne niebezpieczeństwo na naród i na wojsko polskie.
Zostały podpisane jakieś umowy. Prezydent podpisał jakąś zgodę o treści bliżej nieokreślonej, która, jak wynika z pogłosek czy powiedzmy skąpych informacji, opiewa na zwiększanie obecności na polskim terytorium obcych wojsk. Minister obrony Kosiniak-Kamysz, ten od plecaka ucieczkowego, w Kijowie podpisał jakąś kolejną umowę, z której, obawiam się, właśnie ma wynikać realizacja tego scenariusza zwiększania obecności polskiej na Ukrainie, a ta obecność, jak widzimy, grozi śmiercią, bo zginął jeden z wysokich dowódców Wojska Polskiego. Zginął, umarł, w każdym razie odbywa się w tych dniach jego pogrzeb. To są sprawy ponure, groźne, niebezpieczne. Prezes Janusz Korwin-Mikke i ja wraz z nim od początku eskalacji tego konfliktu opowiadamy się za deeskalacją. Po prostu nie życzymy nie tylko polskiemu, ale także i ukraińskiemu narodowi, nie życzymy kontynuacji tej wojny.
Ja chciałem powiedzieć, że od tego czasu zaszła nieprzyjemna zmiana. Mianowicie wczoraj czy przedwczoraj rzecznik rządu rosyjskiego, pan Dmitrij Pieskow, oświadczył, że NATO jest już w stanie wojny z Rosją i to jest oczywiste. Tak. Czyli Rosja, no formalnie jeszcze nie, no bo formalnie sojusze nie zakładają, nie wypowiadają wojen, tylko państwa wypowiadają wojny, ale Rosja po prostu uważa również Polskę za naród wojujący z konsekwencjami, jakie z tego wynikają. Otóż nie wiem jak Korona, ale w każdym razie ja uważam, że nie mamy najmniejszego powodu, żeby wdawać się w wojnę z Rosją.
Nie ma tutaj żadnego sporu między nami i, szanowni państwo, wolelibyśmy, żeby było inaczej. Wolelibyśmy nie być osamotnieni na polskiej scenie politycznej, ale taki jest fakt, że jesteśmy tutaj jedynymi liderami formacji na poziomie parlamentarnym, którzy stanowczo sprzeciwiają się angażowaniu Polski w wojnę i stanowczo i otwarcie, bez niedomówień, sprzeciwiają się ekspediowaniu jakichkolwiek polskich sił zbrojnych poza granice Rzeczypospolitej. A na polskiej ziemi tylko polski żołnierz pod bronią. Dziękujemy za uwagę. Ciąg dalszy nastąpi.
Dziękuję.